Siemanko, witam was w drugiej części poradnika, jak speedrunować bastiony w wersji Minecraft 1.16.1. Dzisiaj, jak widzicie, pewnie część z was już rozpoznaje ten bastion, nazywa się on Treasure, z tego względu, że nazwa się pewnie wzięła z tego względu, że w tej części jest ukryty skarb, czyli bardzo duża ilość bloków złota, ale nią się w ogóle dzisiaj nie będziemy zajmować. Omówimy sobie dwa najbardziej popularne routy, czyli dwie najbardziej popularne drogi, którymi dostajemy się na samą górę bastionu. Bastion jest zbudowany z dwóch takich samych jakby takich klatek schodowych, można by rzec, na których zwieńczeniach tutaj na górze są bloki złota. Generują one się raczej losowo, ale zawsze w stałych miejscach, więc macie około 70% szans na to, że złoto będzie właśnie w tym miejscu. Za momencik to wam zademonstruję. Od czego zaczynamy? Zwykle zaczynamy routa wchodząc po prostu od boku bastionu gdzieś mniej więcej w tym miejscu. Co ja lubię zrobić, to sobie sprawdzić od razu tutaj, czy jest skrzynka. Nie zawsze ona jest, ale zdarza się, że jest. Nie musicie tego bloku rozwalać, jeżeli staniecie idealnie tu w rogu, sięgniecie do skrzynki. Dlaczego warto rozwalić ten blok? Z tego względu, że często właśnie jest coś złotego, czy możecie później zwabić świnię, ewentualnie założyć coś złotego na siebie. Teraz tak, dobiegamy do tego miejsca i zaczynamy się budować jakimikolwiek, wiadomo, blokami. Gdy jesteście gdzieś mniej więcej w tym miejscu, zanim świnie zdążą was zauważyć, warto rozwalić ten blok. Wtedy, jeżeli będziecie rozwalać ten blok, świnie nie są w stanie do was doskoczyć. Po rozwaleniu tego bloku możecie właśnie rzucić coś złotego świniom, żeby je zwabić w to miejsce, gdyż potrzebujecie przeskoczyć i zbudować coś takiego. Albo tak, albo tak. Podczas kopania tego bloku wszystkie świnie, wiadomo, że już po tamtym będą na was złe i będą próbowały was zabić, dlatego warto stanąć troszkę dalej. I w tym momencie, jeżeli chcecie zrobić normalny manhunt, możecie już biec. Ewentualnie możecie sobie tutaj, prawda, crafting postawić i coś złotego, jeżeli nie macie nic z tych bloków złota, tu skraftować i potem zacząć biec na górę. I teraz ważna rzecz. Jak już macie to złoto, biegniecie z tym złotem. Ja sobie lubię tu wyrzucić jedno, żeby wszystkie świnie stamtąd jeszcze przestały mnie bić, bo musicie tu na chwilę stanąć i rozwalić dokładnie ten blok. Jak zobaczycie, o, jak teraz widzicie, nawet świnia idealnie współpracuje z nami, nam zademonstrowała, idealnie sobie skraca wtedy drogę i przechodzi na te schody. Jeżeli tego bloku nie rozwalicie, to ta świnia nie będzie miała szansy przejść na samą górę. Jak widzicie, teraz wchodzę tutaj i ten blok również trzeba tutaj rozwalić, i żeby te wszystkie świnie z dołu mogły za wami przybiec. Teraz tak, jeżeli jesteście już w tym miejscu, tu często trzeba dużo złota wyrzucić.
i dostawić tu te dwa bloki, żeby świnie z tej strony, z tej klatki schodowej mogły przejść za wami tutaj. Wbiegając tutaj, stawiasz blok tu, tu wrzucasz w międzyczasie złoto, żeby już te świnie zaczęły się zbierać i tradować. Zróbmy może tak, ja wam pokażę, jak one się zaczną zbierać. Sobie jakiś gold armor też założymy. I teraz proszę bardzo, rozwalacie te bloki. Tu są trzy bloki złota, nie zawsze, powtarzam, nie zawsze one tu będą, ale zwykle są. Zwykle dwa bloki chociaż są. Jeżeli macie taką sytuację, to poczekajcie chwilę i one wbiegną. I teraz tak, zawsze po prawej stronie, na dole i po lewej na górze. To jest taka stała dla tych obu klatek schodowych, o których wcześniej była mowa, więc robimy tak, wrzucamy im to całe złoto. One sobie tradują i wy w międzyczasie górą przechodzicie tędy i kopiecie tak samo bloki złota, też również im wrzucacie. Jak już wrzucicie im to złoto z dwóch stron, to wtedy sobie możecie zbiec na dół i wiadomo, lutujemy skrzynki. Zawsze z tej strony są dwie skrzynki pojedyncze, a z tej jest jedna podwójna. I teraz tak, jak już sobie wszystko zlutujecie, to może być taka sytuacja, że nie dostaniecie dostatecznych trade'ów i ilości pereł. Dobrze jest też postawić jakikolwiek blok nad nimi, gdyż na przykład czasami bywa tak podczas speedrunów, szczególnie tych szybszych, że nie macie nic złotego albo jeszcze nadal one mają na was włączone agro, więc będą próbowały was uderzyć, ale jeżeli postawicie ten blok, to one was jakby nie będą widzieć, więc jest szansa, że po prostu was nie uderzą. I teraz tak, widzimy, mamy mało na przykład wełny, mało obsydianu, chcielibyśmy 20, potrzebujemy backup bloki. Są dwa sposoby, jak się do nich dostać, czyli tych zapasowych. Ja często już widząc na przykład po ilości złota na górze, jak jestem, to wiem, że potrzebuję, więc kopię w tym miejscu dokładnie. Także tak jak widzicie, tak jak tutaj kopaliśmy ten blok na górze, to na dole też będzie blok złota. Nie zawsze on się spawnuje, ale często, często jest. Także sobie go po prostu stąd biorę i wracam sobie tutaj i wrzucam to sobie świniom. I teraz tak, jak to złoto znaleźć, jeżeli jesteście tutaj? Jak zobaczycie tutaj schody, to idealnie za schodami będzie blok złota. To też możecie go skopać. I ten, który przed chwilą właśnie wykopałem, to również jest za schodami, ale kratkę dalej i do góry. I tu był ten blok złota, tylko że no już wiadomo, go wykopaliśmy. Podobna sytuacja jest tutaj, za schodami. Często osoby pamiętają sobie, że za latarnią, żeby się wkopać i od boku sobie dojść do tego bloku, prawda? I tak samo sytuacja wygląda tutaj. Proszę, jeszcze nie wiemy tak naprawdę, czy jest, ale jest, proszę. Podnosimy sobie blok, wracamy do świń i tradujemy.
I tak wygląda z grubsza cały ten route. Teraz Wam pokażę jeszcze ewentualne inne wejścia do bastionu, gdyż często bywa tak, że na przykład nie widzicie totalnie tej części, albo jest ona gdzieś zabudowana, albo po prostu wchodzicie do bastionu od tyłu. Od tyłu mamy kilka wejść tak naprawdę, bo możemy wejść sobie tutaj dołem i tu jest taka jakby klatka schodowa na samą górę prowadząca do tych schodów i żeby dojść tutaj na most, ale najczęściej wybiera się tą drogę, czyli wybiera się to wejście. Także tutaj widzicie takie podwójne z dwóch bloków takie wejścia. Nawet jak wejdziecie tą stroną od prawej, to da się przejść tędy do tych schodów na górę. Ja bardzo często to gram, jest trochę bardziej ryzykowne ze względu, że jeżeli nie macie nic złotego na sobie, to jest szansa, że was świnie tu zaczną atakować. No ale to już kwestia praktyki, wtedy sobie można tu, prawda, wejść tak i wykopać ten blok złota. Przy okazji tu trzeba jakby, wiecie, szybko się zastawić, no ale no mówię, to jest kwestia praktyki i kwestia wprawy. Często się gra ten route z tego względu, że wchodzi się po prostu od tyłu do bastionu, prawda? Jeszcze jest tutaj jeszcze jedno jakby wejście i to rzadko się gra, ale też czasami jest tak, że po prostu teren macie do takiej wysokości, więc praktycznie macie wejście tu od boku, od razu też do klatki schodowej, także warto też pamiętać. Mówię, bardzo polecam Practice Toola z bastionami i sobie nawet samemu właśnie polatać i rozejrzeć się, jak ten bastion sobie najlepiej ugryźć, prawda? I tutaj nie bójcie się tej klatki schodowej, bo musicie pamiętać, że z tej strony będą porozwalane schody i z tej też, więc ta droga musi być tu obrana zawsze tak samo. I zawsze tak samo te schody są dobre, jeżeli będziecie tak biegli, prawda? No i pamiętajcie o tym bloku. Myślę, że to wszystko, no to taka podstawa tam o zaawansowanych taktykach tutaj w tym bastionie i kopaniu tego złota, ewentualnie rzucania perłą, to wszystko będzie w poradniku zaawansowanym. Także to na tyle dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się.